Hej, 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 z tej strony Iwa. Mówię tak po cichu, bo i temat jest taki cichy. No dobra, teraz poważnie. No to się nudziłam dzisiaj, no i ściągnęłam sobie taką jedną przeglądarkę Tor, no i taki jeden program do nagrywania i taki jeszcze jeden program do skonwertowania wideo. I chciałabym Wam pokazać, co można kupić na Dark Web. Zaczynamy. Są to różne leki, narkotyki, psychotropy, ekstaza. Można kupić tam broń. Taki Glock na przykład, Mustang, takie M4A4, AK. I płacimy tutaj w bitcoinach. Jeden bitcoin to tak plus minus 2200 euro. Co możemy sobie jeszcze kupić? No w sumie nie możemy kupić, bo to jest nielegalne. Ale co można tam kupić? Na przykład dokumenty francuskie, kanadyjskie, norweskie, amerykańskie, paszporty. Paszporty jakie chcecie. Brazylijski, australijski, francuski, kanadyjski. A dostaniecie od 2 do 5 dni od złożenia zamówienia. W zależności od tego, w jakim kraju się znajdujesz. Fałszywe karty kredytowe, PayPal.
No i jest jeszcze tutaj taki czerwony pokój, red room. Wiecie, co to jest za pokój? To jest taki pokój, w którym zamyka się pana albo panią i osoby, które sobie zapłacą, mogą dołączyć do takiego pokoju i oglądać sobie, co się dzieje w środku. I w zależności od tego, ile zapłacą i jak dużo zapłacą, są w stanie wpłynąć na to, co się stanie z tym człowiekiem. Tutaj macie podane ceny. Nie będę się więcej zagłębiać w ten temat. Co tu jeszcze mamy? A za 3,5 tysiąca dolarów możesz sobie kupić obywatelstwo amerykańskie. Nieduży koszt. 1,5 bitcoina. Szukamy dalej. Paszporty. Paszporty ceny zróżnicowane od 1000 nawet do 4000 euro. Zależy od kraju, z jakiego pochodzi paszport. Na przykład takie Czechy to tylko 1000 euro. Co jeszcze mamy tutaj? Aha, iPhone 7. I teraz taka ciekawa rzecz, tutaj takiego iPhone'a można kupić za 325 dolarów, 400 dolarów. A jak sprawdzałam cenę, no to takie 800, 1000 euro, 800 euro, 1000 euro. Normalna cena. Więc to jest taka dość dobra cena. Połowa ceny. Co tu jeszcze mamy? No i tutaj jest taka strona, tutaj to byście sobie raczej sami poczytali o tym. Możecie sobie zatrzymać wideo. Nie chcę nawet na głos o tym mówić.
Następna strona. Znowu paszporty. Wiza. Tutaj możecie sobie nawet życie nowe kupić. No i tutaj taka ciekawa strona. No i tutaj są już taki mamy tutaj hack service. I tam są panowie, którzy zajmują się takimi już grubszymi sprawami, jak na przykład odzyskiwanie skradzionych bitcoinów. Albo na przykład, jeżeli ktoś ma kryminalną przeszłość, to tą przeszłość wyczyści. Tak samo z historią kredytową, to też wyczyści. A zmieni status socjalny, czyli na przykład szkoła, twoje życie, albo komuś się zrujnuje. Co tu jeszcze mamy? Karty kredytowe. O dobra. Tutaj mamy znowu karty kredytowe. Wartość 500 dolarów, 700 dolarów na karcie. Jeżeli film się Wam podobał, zostawcie lajka, koniecznie zostawcie suba, napiszcie komentarz, co o tym myślicie i czy chcecie następny taki film. Cześć!